Witamy Państwa serdecznie. Tak, tak, witamy, witamy. Dziś gościem naszym i Państwa przed ekranami będzie nasz kolega po fachu, wielki dziennikarz, a jeszcze większy manipulator propagandowy Tomasz Lis. Nie, nie mam, nic do mnie nie przyszło. Co nie przyszło? No list, powiedziałeś, Tomasz List. Ech, stara pierdoła głucha, zapowiedziałem gościa. Tomasz Lis na żywo w studio domowym.
Dzień dobry kolegom, dzień dobry towarzyszom przed ekranami.
Drogi Lisie, skoro już przy liście jesteśmy, to powiedz, co napisała do ciebie żona Hania w liście, który ostatnio otrzymałeś?
A, Hania, to napisała: Tomku, jestem z ciebie dumna. I to tylko tyle, bo Hania to raczej pisać nie lubi. To kobieta czynu. Już w czasach dziecięcych razem z rodzicami, dobrymi partyjnymi dziennikarzami, chodziła na różne czyny, społeczne nierzadko.
Ale w jakim kontekście tak napisała?
A, w kontekście, a co to znaczy?
No dlaczego tak napisała? Tomku, jestem z ciebie dumna.
Dlaczego? Bo wreszcie wstawiłem sobie ząb, górną trójkę. No bez niej to tak musiałem wargę zwieszać, by w telewizji nie było widać, że nie mam zęba.
No to gratulujemy. A co jeszcze wstawiłeś, Tomku, ostatnio?
Ostatnio wstawiłem jeszcze dwie plomby, kilka bałachów w telewizji i kilku kolegów do spółek w TVP. No i jeszcze wstawiłem Hani samochód do garażu.
Pięknie, to znaczy, że stawianie przychodzi ci lekko, a wystawianie?
A, to też bez problemu. W ciągu ostatniego miesiąca wspaniale wystawiłem 4 rachunki. Każdy po prawie 800 tysięcy złotych za moje programy w TVP. Braun mało nie wykorkował, jak to zobaczył. Skąd ja wezmę pieniądze, krzyczał. Aż wystawił na licytację jakieś studio regionalne czy coś.
Czyli twoje świetne wystawianie miało też wpływ na jego wystawianie. Wystawnie się prowadzicie.
Ludzie na poziomie lubią wystawne życie.
Jeszcze na koniec powiedz nam, czego możemy spodziewać się w najbliższym twoim programie.
Jak zawsze. Sprawdzony temat. Pedofilia w kościele i spalona tęcza. Przy tym tak miło się rozmawia.
A goście?
No jak zawsze. Sowa, Szczuka i Niesiołowski. No i jeszcze jakiegoś pedała dokoptujemy. Będzie git.
Na koniec jeszcze coś na PiS wymyślę. Jakiegoś informatora wymyślę, co źle na PiS będzie mówił i na niego się powołam.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Do widzenia.